Cześć kochani, mam na imię Natalia i na dzisiaj przygotowałam dla Was trening interwałowy. Będzie składać się on z trzech rund, a w każdej z nich e, znajduje się sześć ćwiczeń. E, układ wykonywania tych ćwiczeń to będzie czterdzieści sekund w tempie umiarkowanym, gdzie będziemy zwracać uwagę na to, żeby wykonać każdy ruch dokładnie, żeby Wasze mięśnie były dobrze napięte. Ja oczywiście będę w czasie treningu zwracać uwagę na istotne szczegóły danego ćwiczenia. Następnie piętnaście sekund, tak zwane turbo, czyli maksymalnie przyspieszamy, wchodzimy na wysokie tętno, co w konsekwencji będzie dawało nam mocny aspekt spalania tkanki tłuszczowej. Pozytywem takiego treningu jest to, że nawet po jego zakończeniu nadal Wasz organizm działa na wysokich obrotach i nadal spala kalorie. Więc fajnie będzie położyć się do łóżka, wiedząc o tym, że dalej ćwiczycie. <laughs> Jeżeli chodzi o sprzęt, który potrzebujemy, to tylko siebie przed ekranem oraz wodę. To jest bardzo ważne, żeby w czasie treningu uzupełniać płyn, uzupełniać wodę. Czy coś jeszcze? Nie. Zaczynamy w takim razie od rozgrzewki, po to, żeby przygotować nasze ciało do wysiłku. Ok, i zaczynamy. Przytrzymać głowę. Czujemy, żeby, że rozciąga się tutaj boczna strona naszej szyi. Zmiana. Krążenia ramion w tył. Obszerne ruchy. Jeżeli ktoś z Was ma kłopot w obrębie barku, ramienia, to ruchy wykonuje tylko i wyłącznie tutaj blisko, mocno prowadząc łopatkę, kręcąc barkami. Ok? I do przodu, na boki. Ok, krążenia bioderkami, mocne, szerokie koła. Zataczamy duży łuk. Nie ograniczamy się, każda Wasza część ciała musi być dobrze rozgrzana. To jest bardzo ważne, żeby nie zaczynać treningu od razu intensywnie. Przygotujcie do tego swoje ciało. I na boki. Świetnie. Teraz zrobimy leciutki rozkrok, delikatnie zginamy kolana i na przemian wykonujemy skłony z rotacją. Ok, łączymy kolana, łączymy stopy i prostujemy, zginamy stawy kolanowe.
Ok, rozgrzewamy teraz stawy skokowe. Wkręcamy śrubkę w drugą stronę i zmiana. I wkręcimy w drugą. Ok, teraz delikatnie rozgrzejemy całe ciało. Każdy razem ze mną wykonuje pięć przysiadów. Pamiętamy o tym, że wasze kolana nie wykraczają przed linię palców, pupa idzie do tyłu, plecy proste, patrzymy przed siebie. Trzy, cztery i pięć. Teraz taki pajacyk, ale jeszcze spokojnie, czyli ręce wykonują łuk góra, dół, a nogi naprzemiennie w odwodzeniu. I pracujemy. Ok. Delikatny lufcik. Pamiętajcie o oddechu, to jest bardzo ważne. To jest tak właściwie to w mojej <laughs> ocenie najważniejsze w dobrej jakości treningu, żeby kontrolować cały czas regularne oddychanie. Staramy się wdech wykonać nosem, wydech ustami. Nie blokujcie oddechu, nie zapowietrzajcie się, nie działajcie na bezdechu. Cały czas myślimy o tym, żeby wasz oddech był wyregulowany. Z nóżki na nóżkę. Mocno napięty brzuch, wciągnięty pępek do kręgosłupa. Tak jest. Ok, zatem rozgrzani, gotowi i zabieramy się do działania. Zaczynamy, go! Pierwszym ćwiczeniem jest bieg w miejscu. Powolutku, nie przyspieszać. Jeszcze zdążycie się zmęczyć, zobaczycie, ten trening naprawdę wylewa siódme poty. Już testowałam go w domu i muszę Wam powiedzieć, że nie było lekko, ale o to też chodzi. Pracujemy jednym tempem, pilnujemy oddechu, pilnujemy napiętego brzucha, wciągnijcie pępek, biegamy, biegniemy prosto i trzymamy tempo. Uwaga! I za chwilę trzy, dwa, jeden. Bieg bokserski, przyspiesz. To jest piętnaście sekund na maksa. Dajesz, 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 mocno, mocno, mocno. Pięści napięte, ciało napięte. Dawaj, dawaj jeszcze, jeszcze. Ok, ćwiczenie numer dwa. Przysiad. I wykonujemy dwa kroki odstawne, góra, przysiad. I znowu dwa kroki, przysiad. Go. Reguluj oddech po piętnastu sekundach przyspieszenia. Wiem, że on przyspieszył, ale to jest ćwiczenie, w którym pilnujemy, żeby wasz brzuch, pośladki, uda były napięte. Tak jest. Pupa do tyłu, plecy proste, pokazuję bokiem.
I lecimy cały czas. Cały czas. Tak jest. Idziemy. I go! Przyspiesz! To jest nasze piętnaście sekund przyspieszenia. Dajesz! Mocno, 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 mocno. Tak jest. Tak jest. Jeszcze. Jeszcze. Trzy, dwa, jeden. Kolejne ćwiczenie. Dla pięknego kształtu naszych boczków. Dla pięknej talii. Przyciągamy kolano do łokcia. Przy czym nie staramy się zginać, tylko naszym zadaniem jest jak najwyżej unieść kolano do łokcia, ok? Z każdym dotknięciem robimy wydech. To jest wasze regularne tempo. Jeżeli widzicie, że jest za intensywnie dla was, zwolnijcie. Ale jeżeli nie, trzymacie moje tempo i lecimy. Brzuch napięty. I jeszcze, i jeszcze. Go! Przyspiesz! piętnaście sekund, tempo, tempo! Tu nie ma zwalniania. Tu nie ma odpoczynku, jedziesz. Dawaj! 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 Pięknie. Pięści napięte, łapki napięte, ręce napięte i wyobrażamy sobie, że mamy skakankę. I na tej skakance sobie skaczemy. Z nóżki na nóżkę, ręce napięte, pupa spięta, brzuch spięty. Wasza sylwetka jest wyprostowana. Tak jest. I regulujemy oddech. Tak jest. I jeszcze troszkę. I już szykujemy się. Za chwilę kolejne piętnaście sekund. Turbo. trzy, dwa, jeden. Go! Przyspiesz! Tu jest twój maks. Tu nie ma żadnych półśrodków. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, tak jest. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. trzy, dwa, jeden. Pięknie. Kolejne zadanie. Przysiad. Wejście na palce. Przysiad. Wejście na palce. I lecimy. Ciało napięte. Tak jak w rozgrzewce. Wszystkie informacje co do przysiadu macie zawarte. Plus jeszcze widzicie, pupa pierwsza składa się. Potem dopiero dołączają kolana. Nieodwrotnie. Najpierw pupa, potem kolana. I pracujemy. I robimy sobie teraz przepiękne ćwiczenie dla mięśni nóg, dla zgrabnej pupy. Jeszcze. Go, przyspiesz! Dawaj, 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 dawaj! Jeszcze! Nie zwalniaj, to jest piętnaście sekund, tylko piętnaście. Go, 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 go!
Trzy, dwa, jeden. Ostatnie ćwiczenie w pierwszej serii. Prosta noga i sięgam do ręki. Mocno pracują skosy. Mocno ciągniemy brzuchem. Starajcie się uświadomić swój brzuch, że to on ma się skrócić. On ma pomóc yy, podnieść się nodze. Nie wyrzut nogi. Świadomy, mocny brzuch. I lecimy. Kto czuje, że to jest za ciężkie, zobaczcie. Hop, hop. I kolanko zgięte. Jeżeli idzie, jeżeli czujesz, że jest ciężko, ale dajesz radę, wybierz trudniejszą opcję. Trzy, dwa, jeden, go, dawaj! piętnaście. I ostatnie turbo w tej rundzie. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze mocno. Napięte ciało. Przyspieszamy. Trzymaj. Luz. Kochani, minuta przerwy pomiędzy rundami. Czas na łyka wody, czas na regulowanie oddechu. Nigdzie z wami, nigdzie nie uciekam, nigdzie z wami nie uciekam. Czekamy na ciąg dalszy. Za chwilę druga runda. Kilka łyczków, nie za dużo, żeby kolka za chwilę na was nie schwyciła. I kochani, druga runda. Kolejne sześć ćwiczeń. Za chwilę będę mówić, o co chodzi w każdym z nich. Natomiast to jest istotne, to turbo. Czym będzie, jak będzie wyglądało nasze turbo w tej rundzie? To jest tak zwany tap. Tak na to mówię na swoich treningach. Natomiast to jest tak, że słyszałam taką fajną nazwę szybkie nóżki. Jak najmocniej bijemy stopami w ziemię. Ciało napięte, ręce mogą dołączyć. Im więcej ruchu w ciele, tym więcej spalonych kalorii. Więc uwaga, trzy, dwa, jeden. Pierwsze ćwiczenie, zobaczcie, łatwe, spokojne. To są delikatne podskoki. Jeżeli nie lubisz skakać, jeżeli nie możesz skakać z jakichś powodów, może zdrowotnych, może to nie jest dla ciebie, to wykonujemy ruchy tutaj. Zobaczcie, hop, bez wyskoku, tak, żeby mocno tułów się kręcił, żeby mocno brzuch pracował, ok? I skaczemy z nóżki na nóżkę, mocno, jak najwięcej aktywności brzucha. Tu o to w tym chodzi, żeby skosy dostały kopa. I skaczemy, i skaczemy. Uwaga, za trzy, dwa, jeden. Szybkie nóżki, tap. Dawaj, wbijasz małe gwózdki w podłogę. Albo podłoga parzy. Mocno. Dawaj, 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 tupiemy. Tupiemy.
I jeszcze trzy, dwa, jeden. Pięknie. Kolejne ćwiczenie, martwy ciąg. Na pewno panowie trenerzy nieraz was edukowali. Ja tutaj tylko pokazuję, że staramy się najpierw zgiąć biodra, plecy, łopatki ściągnięte, plecy proste. Wasza głowa w przedłużeniu tułowia. I tak daję wam fory, ponieważ nie ma ciężaru. Tylko i wyłącznie praca yy, z własnym ciałem. Tym bardziej staramy się robić to dokładnie. Pupa do tyłu, dopiero kiedy już nie starcza odległości, dołączam zgięcie kolan. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Szybkie nóżki, dawaj! To jest tupot małych stóp. Lubię też tą nazwę, lubię tą bajkę. Ale to nie jest bajka, to jest ciężki trening. Lecimy, dawać, trzy, dwa, jeden. I znowu skosy. I znowu fajny brzuch. W jaki sposób dociągamy teraz kolano do łokcia. Pamiętamy, że z każdym przyciągnięciem jest wydech. I ta sama zasada. Chciałabym, żeby to wasz brzuch przyciągał nogę do waszego łokcia. Nie robimy tego przez podnoszenie nóg, tylko brzuchem. Jeżeli jest za ciężko, połóż rękę i ponownie wykonuj to przez mniejszą odległość, tak? Ale cały czas ze mną, nie przestajemy, nie przestajemy. trzy, dwa, jeden, go! Sko- yy, szybkie nogi, tap! Skosy były. I lecimy, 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 lecimy. Lecimy. Jeszcze. I cztery, trzy, dwa, jeden. Łyżwiarz. Fajne ćwiczenie na nogi, fajne ćwiczenie na pośladki, fajne ćwiczenie na stabilizację. Zobaczcie. Przechodzimy z nogi na nogę i dokładamy przeciwną rękę do nogi. Pochyleni do przodu, brzuch napięty, stabilne ciało. Schodzimy. Tutaj wszyscy moi znajomi kapoeirzyści wiedzą, o czym mowa. Tutaj też będziecie mieć już wprawę w naszej sztuce walki capoeira, więc także zapraszamy na trening. Po tym treningu macie już podstawowy ruch w małym palcu. I lecimy. Tak jest, pilnujemy jeszcze. Trzy, dwa, jeden, go! Szybkie nóżki. Dawaj! Dawaj! Jeszcze! Jeszcze! Trzy, jeszcze trzy, dwa, jeden. Kolejne ćwiczenie. Jak był łyżwiarz, ja teraz za to mówię biegacz narciarski. Tak, czyli jak na biegówkach.
I teraz uwaga, kto nie chce skakać, wykonuje ruchy hop, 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 bez podskoków, tak? Kto natomiast nie ma z tym kłopotu, chce się zmęczyć, no to lecimy. Brzuch napięty, pupa spięta, łopatki ściągnięte. I jeszcze, mimo że wiosna pełną parą, zobaczcie, zimowe sporty mi w głowie. I dawać. Trzy, dwa, jeden. Przyspiesz! Dawaj szybkie nóżki. Szybkie nóżki. dziesięć sekund. Wytrzymaj, tupiemy. Wytrzymaj jeszcze. Trzy, dwa, jeden. Uh! I podpór przodem. I łokieć do... A inaczej, kolano do łokcia. Odwrotnie łokieć do kolana. Ale bardziej myślimy o tym, że to nogi idą do przodu. Ciało proste. Nie garbimy się. Jedna linia. I pracujemy. To jest ostatnie ćwiczenie z drugiej serii. Wytrzymamy. Wytrzymamy. Oddychaj równo. Reguluj oddech. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Góra. Ostatni tap, dawaj. Ostatni tap, ostatnie szybkie nogi. Wytrzymasz. Wytrzymasz. Jeszcze. I cztery, trzy, dwa, jeden. Ho, ho, ho! Jakby to zostało w zimowych sportach. Zabrzmiałam jak święty Mikołaj. To chyba jest prezent dla naszego ciała. Nie chyba, na pewno. Ciało jest zadowolone z takich prezentów. Aktywnych. <laughs> E, oddychamy, regulujemy oddech. O, już się dzieje. Ja już po sobie czuję, że uhu, moje tętno, moje spalanie kalorii jest naprawdę nakręcone. Łyk wody. Regulujemy oddech. Kochani, została nam trzecia. Ostatnia runda, co za tym idzie? Ostatnie sześć ćwiczeń. No i kurde, przybijam piąteczkę z wszystkimi, którzy ze mną zostają do końca. Teraz, jakie jest ćwiczenie napędzające? To jest ruch nóg jak do pajacyka, ale pięści idą, jakbyście chcieli wypchnąć ręce do przodu, czyli takiego supermana. I robimy to jak najszybciej się da. Zaczynamy, go! Pierwsze zadanie to pajacyk. I znowu, jeżeli ktoś nie czuje się dobrze w podskokach, ma jakiś dyskomfort, ma jakiś ból, to co robiliśmy w rozgrzewce, zobaczcie, można to samo ćwiczenie wykonać bez podskakiwania. Więc, ponieważ ja jeszcze, chwała Bogu, czuję się dobrze, wybieram opcję jeden, ale rozumiem oczywiście tych wszystkich, którzy ćwiczą na każdej z opcji. Najważniejsze, żeby się ruszać.
I oddychamy. I regulujemy oddech. Tak jest. I za chwilę przyspieszenie. Przygotować się. Przygotować się. Trzy, dwa, jeden. Go! I zobaczcie, szybki ruch. Szybko nogi chodzą, ręce chodzą. Napięte ciało. Bijemy się z tymi kaloriami. Bijemy się z tym zmęczeniem. Trzy, dwa, jeden. Zostajemy w tej pozycji. Noga z tyłu. Idzie do przodu. Wyobrażamy sobie, że mam tutaj w dłoniach deskę. Że chcę tą deskę yy, zniszczyć przez kolano, złamać ją. I pracuję mocno brzuchem. Dynamiczny ruch. Tak jest. Zmiana kierunku. Druga noga. Dawaj. I trzymaj tempo. Nie zwalniamy. Zobaczcie, jak mocno czuć nogę podporową. Ona też dostaje. Nieźle. Nieźle. I lecimy. I lecimy. Tak jest. Trzy, dwa, jeden, go! Przyspiesz! Nie zwalniaj, to jest piętnaście sekund! Dawaj! Dawaj! Jeszcze! Cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz zobaczcie, przysiad. I niczym kaczuszki idziemy. Cztery kroki do przodu i cztery do tyłu. Powrót, hop, przysiad. Raz, dwa, trzy, cztery. Góra. Raz, dwa, trzy, cztery, hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Do góry. I idziemy. Ta sama zasada jak w każdym przysiadzie. Pupa w tył, plecy przód, <laughs> plecy proste. Plecy zostają, nigdzie do przodu nie idą. Tak jest, widzicie, ćwiczę z wami, zmęczenie daje się we znaki, ale ja też wytrzymam. Jesteśmy w tym razem. Uwaga, go! Przyspiesz! Dawaj! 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 Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Huh. Dawaj! Cztery, trzy, dwa, jeden. I zobaczcie. O, teraz jest przyjemne ćwiczonko. Nasze spokojne przeskoki. Z nogi na nogę. Oddychamy. Brzuch napięty. Kto nie chce skakać, hop, hop, hop. Kto nie ma z tym kłopotu, cały czas regulujemy oddech. Tak jest. Tak jest. Ta sama zasada, wasze nogi są. Wyobraźcie sobie, że każdy wasz mięsień jest na maksa napięty. Łydki, pośladki, mocne zbudowane ciało. Nie żadne luźne gacie. I uwaga, go! Przyspiesz! Jedziemy piętnaście sekund! Jedziemy! Jeszcze! Jeszcze! Wytrzymasz! Jeszcze dwa ćwiczenia! To już jest tak niewiele! Jest! Przechodzimy do waszej ukochanej deski! I co robimy?
Pupa napięta, pępek podciągnięty, jedna linia ciała. Trzymamy pozycję. Pępek wciskamy do kręgosłupa. Łopatki w sufit. I wytrzymaj, oddychaj. Reguluj oddech, nie opadaj w łopatach. Ładnie napięte nogi. Wytrzymasz. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Słuchajcie, to jest przedostatnie ćwiczenie, to już tak niewiele. Odliczamy. Trzy, dwa, jeden. Góra! I go! Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Ja już płynę, jestem zadowolona, trening działa. Na pewno wy też. Dawaj! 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 Okej. Przysiad, odstaw, odstaw, przysiad, odstaw, odstaw, przysiad, odstaw, odstaw, hop, pyk, pyk, hop, pyk, pyk, hop. Wyprostujemy się, żeby wam było łatwiej zaakcentować ten przysiad. Tak jest, tu jest wyprost. Hop, zobaczcie, nagrywamy bez cięć. Teraz cały trening leci na jednym moim wydechu. Jest tutaj małe pomysły, pojawiają się czasami od razu. Wytrzymajcie, wytrzymajcie. Ostatni go! I już na maksa, bo to ostatnie piętnaście sekund. Uuu! Dawaj! Wytrzymaj, nie przestawaj! Nie przestawaj! Nie przestawaj! I jej! Pięknie, koniec! Oddychamy! Patrzcie, sprzęty lecą, okablowanie leci. Ja sobie tylko to poprawię. Słuchajcie, teraz jest w pełni zasłużony łyk wody. W pełni zasłużony łyk wody. Mhm. Jak wymyślałam ten trening, to tak sobie myślę, uuu, może być ciężko, ale nie sądziłam, że aż tak. Jestem i tak przekonana, że daliście radę. Ok, kochani, teraz czas na rozciąganie, na tonizację napięcia, na spowolnienie naszego tętna. Nie uciekajcie, kochani, to jest ważne. Przechodzimy powolutku do trzymania głowy. Czujecie, że wasz bok szyi się rozciąga, uwalnia napięcie. Nie było dzisiaj dużo podporu. Zobaczcie, większość ćwiczeń wykonywaliśmy w pozycji stojącej, a i tak całe ciało pięknie zapracowało. Zmieniamy stronę. Pamiętajcie, to, że jesteście po treningu, nie zwalnia waszego brzucha od pięknego trzymania się. Czyli żadnych takich pozycji. Ładnie yy, napięliście mięśnie, one już wiedzą, o co kaman. Krążenia bioderkami w jedną stronę.
One już wiedzą, co mają robić. Aha, one ma, mają nas trzymać prosto. One mają być wydolne, one mają nas zabezpieczać przed kontuzjami. To jest właśnie funkcja mięśni. Nie tylko, żeby tam sobie były i coś czasami kością poruszyły. One mają was zabezpieczać. Tak jest. Ok, przejdziemy sobie teraz do siadu. Siad rozkroczny. Każdy z Was robi to na własny komfort. Rozstawiamy nogi na szerokość zgodną z naszym e, odczuciem, czyli uśmiecham się, bo pamiętam pary treningowe, gdzie pani po e, treningach pole dance'u robi szpagat na, jak to mówię, pół sali, a biedny małżonek tutaj czuje, że w ogóle nie chce robić tego szpagatu. I tym samym powtarzam, każdy w zgodzie ze sobą. Nie patrzymy na e, siebie, na innych, patrzymy tylko na swoje możliwości. Jeżeli widzę, że nie umiem położyć całych dłoni, całych przedramion, położę dłoń, tak? Czuję, że idzie lepiej, super, kładę przedramiona. Czuję, że idzie głowa, kładę głowę. Ale nie robimy tego w sposób zbyt intensywny i po to, żeby pokazać, bo to zawsze kończy się źle. I mogę coś na ten temat także opowiedzieć. Myślę, że będzie mi to jeszcze dane. Ok, przytrzymać. Regulujemy oddech. I zmiana, druga noga. Przytrzymać. Ważne, żeby kolano było proste. Jeżeli to jest taki stretch, to nie jest stretch, ale może to jest fajnym stretchem. Więc wytrzymujemy na tyle, na ile moje ciało mi pozwala. Przytrzymać pozycję. Pięknie. Kładziemy się jeszcze na plecy. Przyciągnijcie nogę do klatki piersiowej. Druga noga jest rozluźniona. Jeżeli czujecie, że leci ku górze, nie szkodzi. To tylko oznacza, że troszeczkę macie skrócone tutaj mięśnie przedniej strony uda, biodra, co też będzie oznaczało, że warto zadbać o ich rozciągnięcie, ale nie dociskamy znowu na siłę. Wszystko z taką przyjemnością, z poczuciem, że nie jest to bolesne. Ok? Przytrzymać. Pięknie. Ok, powolutku przez bok, bez żadnego szarpania. Idziemy do góry. I moi kochani, ja przepięknie dziękuję Wam za dzisiejszy trening. Bawiłam się świetnie, mam nadzieję, że Wy także. Zapraszam do kolejnych naszych tutaj pomysłów. Wraz z całą grupą Redwing staramy się wyjść naprzeciw i sytuacji obecnej, która panuje, ale także może i nie zawsze możliwości przyjścia na trening. Wiem, że nie zawsze jest to możliwe, a takie koncepcje, takie pomysły pozwalają na trenowanie także w zaciszu domowym, czego Wam serdecznie życzę. Żegnam się, trzymam kciuki za powtórki i do zobaczenia na kolejnym naszym treningu. Trzymajcie się, pa!